Cześć, jestem Diana i dzisiaj pokażę Wam, jak testuję odkurzacz piorący marki RYOBI.
Jest to odkurzacz Swift Clean z serii One Plus osiemnastowoltowy. Odkurzacz jest idealny do dużych powierzchni, takich jak wnętrza samochodów, sofy, dywany, tapicerka foteli. Dobrze także sprawdzi się przy praniu materaca. W zestawie są dwie szczotki, szeroka na sto osiemdziesiąt milimetrów, standardowa, a także silikonowa, która dobrze zbiera sierść czy włosy,
I szczotka do węższych szczelin o szerokości dziesięć milimetrów. W zestawie jest także płyn czyszczący. Odkurzacz posiada duży pojemnik na nieczystości,
a także pojemnik na detergent o maksymalnej pojemności jednego litra.
Urządzenie wyposażone jest w kasetę chroniącą akumulator przed wodą. Dodatkową zaletą odkurzacza jest długi wąż mierzący metr dwadzieścia.
Uruchamiamy odkurzacz. Pryskujemy powierzchnię.
Jest to bardzo przyjemna praca. Wyczyszczenie całej sofy zajęło mi około dziesięć minut. Sprawdźmy teraz, jak odkurzacz poradzi sobie z obiciem podnóżka. Jest tu dosyć dużo plam i to takich bardzo starych plam.
Tutaj widać, że część tej pufy została wyczyszczona i bardzo fajnie to wygląda. A ta połówka <laughs> jeszcze czeka na wyczyszczenie, więc trochę pracy jeszcze przede mną.
Chodźmy przetestować odkurzacz w aucie. Często wożę w swoim bagażniku rośliny i ziemię do ogrodu, więc na pewno bagażnik jest, ym, do wyczyszczenia. Jestem ciekawa, jak odkurzacz sobie poradzi, chociaż na czarnym nie widać aż tak tego brudu. Tutaj użyłam jeszcze węższej szczotki, aby łatwiej mi było dotrzeć do trudniej dostępnych miejsc. Wyczyściłam jeszcze dywaniki i naprawdę zajęło mi to tylko kilka minut. Już na dzisiaj zakończyłam pracę z odkurzaczem piorącym. Te wszystkie elementy, które są przeźroczyste, można myć w zmywarce, to jest bardzo fajne ułatwienie. Składamy pojemnik na nieczystości. Podsumowując, ten odkurzacz piorący jest bardzo kompaktowy, wygodny, lekki, ma bardzo dużą moc ssania i super jest to, że można te wszystkie akcesoria i tą rurę złożyć tak, że zajmuje bardzo mało miejsca.